Cześć, witaj. Mnie nazwano Przemek Leśnicki, a to jest kanał Reminiscencje z podróży. Zapraszam. Jak tak leżę, coś mi noc zatyka. Dni są ciepłe, słoneczne, natomiast czasami w nocy nadal e, potrafi być zimno. Witam Cię serdecznie ze stanu Idaho, a z okolic Teton, Grand Teton National Park, National Forest. Jak się okazało dokładnie przed chwilą, w okolicach, w miejscu, w którym rozłożyłem swój kemping, jest również legowisko. To jest prawdopodobnie lis. Nie jestem pewien, wygląda na lisa bądź na kojota. W tych korzeniach tutaj ma, ma swoje miejsce do życia. Przez ostatnie dni pedałowałem przez stan Montana, przez jego południową część i moim pomysłem na ten stan było odwiedzenie, dotarcie do granicy Stanów Zjednoczonych z Kanadą, na obszarze właśnie stanu Montana. Natomiast no, nie udało mi się. Zostało to pokrzyżowane poprzez to, że zaczęło pękać mi koła. Zaczęły pękać mi koła, a dokładnie przestrzenie przy mocowaniu szprychy do obręczy koła. A przy dopompowywaniu a zobaczyłem, że stan ich z dnia na dzień się pogarsza. Pęknięcia spowodowane jazdą, wstrząsami, ale również i, no i tutaj muszę to powiedzieć, ale niedbałością w wykonaniu firmy Trek. Mając na względzie to, że na północy stanu Montana, a stan Montana jest jednym z najmniej, naj, tak, najmniej zaludnionym stanem w Stanach Zjednoczonych, na przykład stan Wyoming, Idaho, Montana, mają w granicach miliona, półtora miliona mieszkańców, gdzie wyobraź sobie, że no Kraków ma w okolicach ośmiuset tysięcy, może miliona mieszkańców, czyli, nas, czyli w stanie na przykład Montana na powierzchni większej, około półtora razy większej niż Polska, mieszka e, ta sama ilość ludzi, która przebywa w Krakowie.
Where, where you from?
Thank you. Browning, Montana.
And from Blackfeet?
Blackfeet.
First time I met him, he's a pretty cool guy. Take care of him.
Chciałem odwiedzić plemię Czarnych Stóp, które właśnie mieści się na północy stanu Montana, ale okazuje się, że przedstawiciel tego plemienia odwiedził mnie. Po prostu go spotkałem. Ruszyłem w kierunku Parku Narodowego Yellowstone, jednak w tym roku okazało się, że Yellowstone River bardzo mocno wylała, niszcząc mm, trzy czwarte dróg w tym Parku Narodowym. Zrezygnowałem z odwiedzenia go, no i znalazłem się w stanie Idaho. Stan Idaho położony jest w północno, w północno-środkowej części Stanów Zjednoczonych. Um, jest mocno górzystym stanem z, ze zmienną pogodą. E, jeszcze dwadzieścia minut temu świeciło w miejscu, w którym się znajduję, świeciło, świeciło słońce. Natomiast od południa nadciąga burza, a na północy nadal świeci słońce. Pogoda bardzo podobna jak na południu Polski, w Zakopanem, w Tatrach. Zacząłem rozglądać się za sklepem rowerowym, który byłby przedstawicielem firmy Trek. Natomiast, no i stąd właśnie moja zmiana planów. Na północy Montany nie znalazłem ani jednego przedstawiciela Treka i e, znalazłem go na południu. Natomiast nie mieli oni na stanie magazynowym e, podobnych obręczy, bądź takich samych, e, które mógłbym wykorzystać i mogłem zamówić, natomiast musiałbym czekać w jednym miejscu, w jednym, w jednej miejscowości około siedmiu do dziesięciu dni. Nie zdecydowałem się i zamówiłem a, obręcze z, o, do sklepu rowerowego, który był oddalony ode mnie o jakieś trzysta do trzystu pięćdziesięciu mil, co w przeliczeniu jest około pięciuset, pięciuset pięćdziesięciu kilometrów. Mając na uwadze kondycję moich kół, starałem wybierać się drogi asfaltowe, płaskie, bez wybojów, bez kamieni, mając taką cichą nadzieję, że na tym dystansie pięciuset kilometrów nic tym kołom się nie stanie. No i że dojadę do miejscowości, w której e, będę mógł wymienić sprzęt.
Jak być może wiesz z poprzednich odcinków, podczas swojej wycieczki spotykam, spotykam ludzi, różnych ludzi. A spotykałem, spotkałem również ludzi pochodzących ze stanu Idaho. I co się okazuje? A stan Idaho jest najmniej, najsłabiej może znanym stanem w Stanach Zjednoczonych. Co więcej, ludzie mieszkający tutaj w tym stanie, no, chcą ten stan zachować w trochę takiej jakby tajemnicy. W Idaho nie ma zbyt wielu parków narodowych, jak to jest w stanie Wyoming, Utah czy innych. Natomiast piękno, urok, cudowność tego stanu polega na jego ścieżkach, na, na drogach słabo uczęszczanych, na... A zresztą popatrz.
Znowu wyszło słońce. Zjem coś jeszcze. Przesuszę rzeczy. Poskładam w jedną całość. Zapakuję na rower. No i ruszę. Dziękuję Ci bardzo za spędzone wspólnie czas, za spędzone wspólnie chwile. No i cóż, do zobaczenia w innym miejscu i w innych okolicznościach. Cześć!